Popatrzcie widzowie na to. To się nie wszystko ok. Ale to się nie przeżył. Okej, nie działa, patrzcie. Boże. Że te drzwi, patrzcie. Tu jest włącznik, ten guziczek to jest włącznik. Pa. Pomocy. Dopiero jak naprawiam ten ciąg. Okej, nie mówię jak coś, tego nie mówię jak coś. Tak się to cenzuruję. Widzowie. Ale pomagajcie Ukrainie. Dawajcie jakieś jedzonko, piciu, piciu. Bo by w Polsce nie będą mieli tak fajnie jak tak. Mają wszystko za free. Przepraszam, ale się zesrałem. Wiem, że był obrzydliwe, ale musicie mnie zrozumieć. Ok. Jak ja tutaj coś robię, to robię. Już było cięcie. I co się stało z tym odcinkiem? Żart! Bo tu jest. Zobaczcie. I guziczek. Popatrzcie. To jest kamery. To jest. Widzowie, patrzcie, co znalazłem. Patrzcie, tu jest komora silnika. Komora silnika. Komora silnika to jest. To jest. Ci widzowie. Nie mam. I może możemy. Działa. Ej, nara.